Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będziemy robić słoninę prasowaną. Paweł kupił takie urządzenie, zobaczcie, taką prasowaczkę do słoniny. To się tak zamyka, później Wam wszystko pokażę. Tak to się... No dobra, przytrzymasz mi to? O, dobra, wyszło. Tutaj się wkłada słoninę i to się... Idź. I tak się to, wiecie, przyciska i to się prasuje, tak? I potem to się wkłada do wody. No i tak jak w szynkowarze się gotuje. Tutaj mam już kawałek zrobiony, bo Paweł już jedną turę zrobił, ale on był w takim, słuchajcie, amoku, że ja nie zdążyłam nawet tego, wiecie co, nagrać. On zrobił z papryką ostrą i z papryką słodką i mu to wyszło tak. I powiem Wam, że nawet nie jest to głupie, więc to jest jego kawałek, a ja z racji tego, że jeszcze nam tutaj, zobaczcie, zostało sporo tej słoniny, to też dzisiaj właśnie teraz zrobię, bo żeby to się nie zepsuło, zrobię tylko swoim sposobem po prostu. W każdym bądź razie ta słonina była w soli, w zwykłej takiej soli, leżała 2 tygodnie, obtoczona w soli. Teraz została dobrze umyta, wypłukana z tej soli i wysuszona, żeby była sucha. Więc dobra, ja się biorę do dzieła, bo chcę to wsadzić, bo to się około 3 godzin, nawet 4 musi parować. Dobra, słuchajcie, na początek to kładziemy sobie, wiecie, tą słoninę i tak mniej więcej przykładam, żeby złapać wymiar i tak sobie odcinam tą słoninę, żeby mi tutaj potem to weszła, wiecie, w ten. Jak mi to zostanie, to sobie po prostu gdzieś upcham, bo to później ciężko bardzo, po prostu ciężko to, wiecie, wchodzi. No i trzeba sobie to jakoś tak, o, właśnie podokrajać, bo wiadomo, że nie wszystkie są równe. I potem te wszystkie ścinki, wszystko to będzie jakoś tak się, jakoś tam się to poukłada i będzie dobrze. Dzisiaj ja zrobię po swojemu, czyli po prostu swoim sposobem. Tutaj mam jeszcze taki długi. On też pewnie mi nie wejdzie. Co muszę tak o, odmierzyć. O, i takich parę kawałków jeszcze zostało z poprzedniego razu, ale to wiecie, to wszystko się wykorzysta. Teraz tak. Tutaj kładziemy folię. No taki ja mam rękaw taki do pieczenia, tylko ja go przekrajam sobie na wzdłuż, żeby było po prostu później łatwiej. Żeby było łatwiej to, wiecie, układać.
Oj, czekajcie, bo ten nóż mam po tym, to mi się nie chce pokroić. Dobra. I tą folię przekroiłam wzdłuż, nie wiem, czy było widać, chyba nie. I kładę to, słuchajcie, sobie tutaj na dno. No i teraz może zacznę od takiego większego, taki większy kawałek. Po prostu sobie go, wiecie, tutaj wkładam. To musi być w miarę ścisło. Paweł to nie mógł tego zamknąć, ja nie wiem, jego teraz nie ma. Ja nie wiem, jak ja sobie to poradzę. No może Amelkę zawołam i jakoś, słuchajcie, damy radę sobie to zamknąć, żeby było dobrze. O, dobra. Teraz tak. Teraz mamy to. Teraz będziemy sypać przyprawy, tylko sobie naszykuję. I trochę mi zostało, miałam to resztę robić w szynkowarze, ale będzie za mało, bo chciałam zrobić w szynkowarze, zobaczyć, jak to, wiecie, wyjdzie. No i co? I teraz spróbujemy to jakoś tutaj powiązać. O. I powoli będę to zamykać. Bardzo to będzie ciężko, będę musiała zawołać Amelkę, żeby mi to przyciskała albo zamykała. I co? Jak ja to zamknę, tu ma takie zaczepy. Najlepiej, żeby to było na samym końcu albo na tym. O, nawet i poszło. Zapięte. O Jezus, widzicie, to jest ten. O, poszło mi. Ale to muszę na ten ostatni. Dobra, w każdym bądź razie zaraz sobie to domknę i wkładam, 80 stopni musi być, znaczy wkładam do zimnej wody, do garka i gotuję to tak jak w szynkowarze, robię. Koło 3 godzin musi się to parować w wodzie. Potem zostawiam w tej wodzie do ostygnięcia. Na noc do lodówki, na drugi dzień wyjmuję, więc jutro Wam pokażę, co mi z tego wyszło. Ja sobie to jeszcze spróbuję tutaj domknąć i będę to robić. No i minęła nocka. Tak to wygląda. Tu jakiś tłuszczyk wyszedł. A nie, tak minimalnie. Dobra, to co, ja to otwieram, będziemy próbować. Słuchajcie, ledwo to wyjęłam.
Wyjmę z tej folii. Tak to się prezentuje. No. Fajnie to wygląda. Taka fajna galaretka się zrobiła. I ukroimy kawałek. No i zobaczymy. W środku coś takiego. Ja to takiego tłustego to wiecie. Nie bardzo, ale Paweł lubi. Ale mi dobre wyszło. Ciekawe, co powie. Fajne. Takie wiecie. Do drineczka. Pod śledzika. Wiecie, o co chodzi, nie? Ale dużo nie można tego zjeść, bo to przecież sam tłuszcz. Fajne z tymi przyprawami wyszło. Bardzo fajny smak ma. Od razu powiesz, czy smakuje.
To latarką dzień?
No to tylko powiedz, czy dobre, czyje lepsze, twoje czy moje?
Jak włączone?
No nie włączone, no nagrywa się, no. Wiecie, na chlebek, bez masełka oczywiście.
Pytam się, czy włączone, to mówisz, że nie włączone.
Włączone, nagrywa się, powiedziałam.
No.
I tak z chlebkiem. Patrz, jak wyszło tak.
Dzień dobry.
O Jezus. Widzisz, co się dzieje? Patrz, tak wyszło. No i co, dobre?
Dobra.
Koty już czekają.
Teraz tylko na to będzie nas stać.
<laughs> No. Dobra. Patrzcie, jak koty siedzą. Muszę im dać kawałek, no. No przecież zamordują. Masz.
Nie ma herbaty.
Teraz zrobię. Proszę. Kto tam jeszcze siedzi? Szarasek. Masz. Masz. Dobra, masz. Ojku. Dobra, słuchajcie, robię obiad. Szykuję obiad, więc dzisiaj będę robić, wiecie co, nic mi się nie chce, jestem jakaś taka nijaka dzisiaj. Za oknem, stójżeż, no. Za oknem pada deszcz. A, typowa jesień. Robię ten makaron, co kupiłam ostatnio i zrobię go z takim sosem, 4 sery z bazylią, więc zaraz zobaczymy, czy on jest dobry, na pewno. Ja sobie go jeszcze zmodyfikuję tam trochę po swojemu, wiecie jak to ja. Smażę kotleciki, bo Laura też zje kotleciki. My zresztą pewnie też do tego kotlecika zjemy. I co? Biorę się, słuchajcie, za robotę. A co tu będzie potrzebne?
Kot przeszedł. Śmietanka o 12%. No, ja robię bez mięsa robię, znaczy bez wkładu, bez kurczaka, bez piersi i tak dalej. No, pokażę Wam. Widzicie? Siedzi tam na oknie. Bo będą kotleciki, to po kotleciku sobie, słuchajcie, zjemy do tego i będzie dobrze. Jestem tak jakoś zmęczona, wykończona i padnięta, że mi się nic nie chce, naprawdę. Robię ten obiad i idę leżakować i odpoczywać dzisiaj. Tak, dzisiaj mam święto. A powiem Wam, że i tak się, słuchajcie, tak narobiłam, że jestem... Prania poskładałam, no narobiłam się od rana, dlatego taki późny obiad, 15 godzina już szaro, buro i ponuro na dworzu. Ale się cieszę, że zrobiłam to, co sobie zaplanowałam i mam już to z głowy. No, więc wiecie, o co chodzi. Dobra, nie rozgaduję się, będzie dzisiaj krótko, bo jestem jakaś taka nieogarnięta. Jeszcze się nie żegnam, nie. Idę robić ten obiad. Gotuję wodę, zaraz makaron zrobię i idę leżakować. No i słuchajcie, kotleciki, moja kapustka, już jest ciemno, wiem, źle widać, moja kapustka, bo mi się tutaj, zobaczcie, ukisiła, już próbujemy, jest dobra. Makaronik z tym sosem, taki szybki obiad dzisiaj, smacznego jak coś jecie, a my idziemy jeść. No także polecam Wam tą praskę. Na internecie, mówię, zapłaciliśmy, to wiecie, gruba jest taka. Są też tańsze, ale są cieńsze. A Paweł chciał taką grubą, ona jest naprawdę ciężka. Zapłacił 320 zł chyba, czy 300, nieważne, tam niecałe 350 zł z przesyłką. I no i co, w tym można jeszcze robić boczek, można robić szynkę taką, wiecie, jak konserwowa, prasowaną taką, coś takiego. I na pewno będziemy robić i kombinować też różne rzeczy z tego. No teraz na tapetę poszła ta słonina, a następnym razem będziemy robić też co innego, więc linka Wam, jak będziecie chcieli dać, jak nie zapomnę też, swojskie wyroby? Strona swojskich wyroby chyba. To bo to nie na Allegro, tylko na takiej stronie z takimi urządzeniami do wyrobów własnoręcznie, mięsa, tam wędlin robienia i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Za dzisiaj Wam dziękujemy za oglądanie, życzymy wszystkiego dobrego i do jutra. Trzymajcie się. Cześć!
Pa!